Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym odcinku będę grał w grę, ale nie będzie to Tomb Raider, będzie to Need for Speed Payback, a będę grał na takim fajnym kontrolerze stworzonym przez Microsofta dla osób niepełnosprawnych, plus przyciski z Logitecha, plus kierownica Tracer Viper. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Ok, grę mam już włączoną. Teraz y, trzeba sobie y, dostosować y, stanowisko pracy, tak żeby wszystko mieć y, pod ręką. Przyciski kładę z prawej strony. Y, do tego ten padzik. Y, zobaczcie sobie we wcześniejszym filmiku, sporo na jego temat opowiadałem. Y, także tam możecie znaleźć więcej informacji, jak to działa, ile kosztuje i gdzie można go kupić i na czym to wszystko polega. Już teraz nie będę o nim opowiadał, ja go kładę tutaj z lewej strony na parapecie. Tutaj do tego mam zestaw przycisków. Przyciski są zrobione właśnie pod tą grę. Dostosowałem je tak, aby jak najłatwiej było mi grać w Need for Speeda. Jeśli będę grał w jakieś inne gry, to zrobię o tym inny odcinek. Podejrzewam, że będę musiał też inaczej to yy, przebudować. Wszystkie przyciski są na rzepak, także yy, łatwość, modyfikalność tego jest yy, bardzo duża. Yy, żeby grać w tą grę, no to potrzebujemy oczywiście gaz, hamulec. Yy, I tak, tutaj mam hamulec, tutaj mam gaz. Są to przyciski yy, takie, że czym mocniej wciskam, tym bardziej wciskamy gaz, czyli tak jak w samochodzie. A te przyciski są na zasadzie on-off, czyli wciskam jest, nie wciskam nie ma. Yy, I tak właśnie sobie dostosowałem. Tu mam klakson, gaz, yy, znaczy hamulec, gaz. Yy, tutaj dałem sobie jeszcze dwa przyciski. Odpowiada za hamulec ręczny, ten za nitro. I jak sobie gram, to głową mogę wciskać na przykład hamulec czy nitro. O. Oczywiście, żeby grać w grę samochodową, to bardzo fajnie jest mieć kierownicę. Ja używam do tego kierownicę taką zwykłą Tracer Viper.
Co ciekawe, jeśli podłączycie samą kierownicę do, do komputera pod U S B i będziecie chcieli zagrać w Need for Speeda, to akurat w Paybacku wam to nie pójdzie. Nie wiem czego, ale Need for Speed tak zrobił, że musicie mieć bardzo drogą kierownicę, chyba z Logitecha G chyba dwadzieścia dziewięć, żeby móc grać na kierownicy. I właśnie ta kierownica mi nie działała. Ale z tym kontrolerem bez problemu ta kierownica działa. On ma dwa wyjścia U S B, podpiąłem pod U S B, no i kierownica działa. Yy, tak samo popodpinałem te przyciski do kontrolera yy, i mogę grać w tą grę. Jeszcze ustawię sobie fotel. I lewą ręką kieruję. Mam prawo, lewo. Prawą ręką gaz, hamulec, klakson. I głową operuję nitro i hamulec ręczny. Jeśli trzeba yy, wybrać jakiś, yy, tak jak tutaj piszę, wybierz A lub przejść do menu głównego, no to wciskamy B. Aha, A. Yy, i znów, znowu A. I teraz pokażę Wam, yy, w jaki sposób yy, gram w tą grę. O, lewa ręka na kierownicę, hamulec, gaz. Ręczny. A tu nitro. Yy, jeśli nie miałem tego przystosowania i grałem na samej kierownicy, yy, to jest właśnie taki problem, że jak jedną ręką kierujecie, a drugą dodajecie gazu i hamulca, i gaz i hamulec, bo tak się da, bo ta kierownica ma pedały i można gaz i hamulec dodawać drugą ręką, ale już cisnąć hamulec ręczny czy nitro jest problem. No dobra, oderwiecie rękę od gazu, wciśniecie hamulec ręczny, ale jeśli chcecie, żeby był i gaz wciśnięty, bo nieraz jest to potrzebne, właśnie rozpędzę się teraz. O i trzymam gaz i ręczny, o. I zrobiłem obrót, nie? I jadę dalej. Trzymam gaz i cyk, nitro, nie? A tak to trzeba by tą rękę puszczać I na przykład wcisnąć drugi przycisk, że daje nitro czy hamulec ręczny. I już wtedy to granie nie jest takie efektowne. Grać będziecie grać, ale to już nie jest, nie gracie wtedy na sto procent. I dlatego ja korzystam z tego kontrolera. Jest to świeży produkt, także jeszcze jest mało rzeczy, jeszcze jest mało dostępny i jeszcze jest mało rzeczy tych właśnie do, do kontroli, do sterowania. Ale już właśnie Logitech to wypuścił ten zestawik. Bardzo fajnie, że ta kierownica działa. Możecie też podpiąć pod tego pada na przykład jakiś tam joystick. To już wszystko w zależności od waszych potrzeb. I tak, gaz. A na przykład tu o, mogę pipczeć, no nie? A tu hamulec, cyk, gaz. I zakręcam, dobra. Wsteczny. I nitro. Tu też właśnie bardzo przydaje się ten elektryczny fotel, bo na przykład, o, jestem za bardzo odchylony, cyk, oparcie, elektrycznie, już siedzę lepiej. Mogę się podnieść, a może trzeba się obniżyć całkiem. Także tutaj bardzo fajnie też sprawdza się ten fotel, macie pełną elektrykę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak zbudowałem ten fotel, to zapraszam Was kilka filmików wcześniej na moim kanale. Tam zobaczycie, opowiedziałem wszystko właśnie, jak zbudowałem ten fotel, na czym to wszystko polega, jak to działa. To stanowisko moje komputerowe też jest tam właśnie w kolejnym filmiku też opowiedziane. Także zajrzyjcie sobie. No a teraz sobie troszkę pogramy. Ja też budując to stanowisko yy, chciałem właśnie tak zrobić, żeby yy, parapet mieć pod ręką, bo zawsze tutaj jeszcze macie trochę miejsca, aby coś położyć na parapecie. A może będzie też taka gra, że będę musiał jakiś przycisk na przykład dać pod łokieć lewy, no to wtedy sobie położę na parapecie yy, i będę lewym łokciem wciskał, bo jeszcze właśnie mam taką możliwość. Są różne rodzaje niepełnosprawności. Na przykład yy, znam też osoby, które na przykład yy, mają sparaliżowaną jedną stronę. To wtedy możecie tak zrobić, że część tych przycisków można dać na przykład pod nogę i na przykład nogą dodajecie gazu, gaz, hamulec, jedną ręką sterujecie kierownicą, a na przykład yy, pod, na głowie macie yy, nitro czy tam hamulec ręczny. O. I ręczny, i cyk, i jedziemy z powrotem.
I nitro. I w pełni mogę właśnie wykorzystać możliwości, jakie daje mi ta gra. I ręczny cyk. I ręczny. Także jak widzicie, <laughs> bez problemu można grać, nie ruszając w ogóle palcami. Yy, I jakby nie było, no to tutaj jest raz, dwa, trzy, tutaj prawo, lewo, no to tak jakby pięć i tu jeszcze te dwa przyciski, to siedem tak jakby rzeczy, które trzeba mieć pod kontrolą cały czas, trzeba nimi sterować. I to wszystko właśnie da się zrobić za pomocą tego kontrolera. Nie wiem czemu, ale część przycisków tutaj z tej kierownicy nie działa. Jakoś chyba ten przez to U S B nie jest wszystko obsługiwane. Na przykład no nie da się przypisać do końca, ale prawo i lewo działa bez problemu. Tutaj właśnie jest jakiś inny przycisk, chyba A i B. Tak, A i B. Czyli tak jakby A i B też jest podłączone pod tą wajchę. To już tego nie da się akurat zmienić w ustawieniach tej gry. Także zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia innych filmików. Dowiecie się właśnie, jak sobie przystosować dom, jak zrobić samodzielnie windę, jak przerobić auto, jak jeździć samochodem, albo też takie rzeczy. No przecież nie każdy tylko ciągle coś robi, można się zrelaksować. No ale właśnie w przypadku Tetrusa no nie zawsze jest to takie proste, bo musimy mieć wszystko przystosowane. Dlatego też wpadajcie na mój kanał, to zobaczycie właśnie, jak na przykład zagrać sobie w jakąś tam gierkę. Jak właśnie opanuję jakąś nową grę, to wrzucę, zrobię o tym kolejny odcinek. Także śledźcie kanał. A tymczasem trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć! I kraks.